Panie majorze, dowódca uroczystości, kapitan Leś, melduje pododdziały garnizonu Przemyśl na uroczystej zbiórce z okazji Święta Niepodległości.
Czołem, żołnierze i funkcjonariusze!
Oddziały baczność! Spocznij! Do podniesienia flagi państwowej marsz!
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie Wolnego Królewskiego Miasta Przemyśla, Panie Przewodniczący wraz z Wysoką Radą, oficerowie, żołnierze, poczty sztandarowe, Szanowni Państwo, niech mi będzie wolno zgodnie z pewną tradycją zabrać głos nie jako polityk, ale jako głos młodego pokolenia. Chciałem Państwu przedstawić fragment pracy z konkursu literackiego Polska Niepodległość, współczesny punkt widzenia, napisany przez Emilię Wilgucką. Ci młodzi ludzie mają troszkę inne postrzeganie niepodległości niż my, ludzie starszego pokolenia, czasami bardzo kontrowersyjny, ale też w ich głos trzeba się wsłuchać.
Ja, panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a ty mnie zdrowiem opłać i sumieniem czystem, prosił Kochanowski. Ci, którzy jak Mickiewicz stracili ojczyznę, zrozumieli, że jej zdrowiem. Tęsknili za nią Słowacki i Norwid. Pawlikowskiej Jasnorzewskiej śnił się nieustannie rodzinny Kraków. Miłosz powracał do Doliny Issy, a Barańczakowi nie podobały się amerykańskie wiewiórki i za dużo słońca. Herbert i Zagajewski marzyli, żeby jechać do Lwowa. Niektórzy jak Miłosz wracali, żeby tu umrzeć. Inni jak Leszek Kołakowski wracali po śmierć. Serce Chopina, Reymonta czy Kościuszki do Warszawy, Piłsudskiego do Wilna, Hugona Kołłątaja do Wiślicy. Nawet wtedy, kiedy przecież myśląc racjonalnie, nie było do czego wracać, bo prześladowania, śmierć, cenzura, bieda, wojna, komunizm. Serca Polaków mają swoją symbolikę, bo ich serca, co zauważył Wyspiański, to Polska właśnie. Życzę Państwu radosnego, rodzinnego świętowania Dnia Niepodległości. Radujmy się, mamy niepodległą.
Panie prezydencie, panie pośle, oficerowie, podoficerowie, żołnierze, harcerze, poczty sztandarowe, samorządowcy, mieszkańcy miasta Przemyśla, drodzy goście. Dziś 11 listopada, 95 lat temu Polska odzyskała niepodległość. Ale jak dzisiaj mieliśmy okazję przechodzić dzisiaj takim pięknym, dużym pochodem, widzieliśmy, słyszeliśmy wystąpienie, jak młody człowiek wstępował do wojska, żeby bronić swojej ojczyzny. Dziś nasza ojczyzna jest wolna i wszyscy musimy pamiętać o tym, że jesteśmy patriotami, ale nasi potomkowie tą wolność dla nas wywalczyli. Dzisiaj tu wszyscy jesteśmy razem. Są kibice Czuwaju, są kibice Polonii, ale są wszystkie poczty sztandarowe, jest wojsko, są służby mundurowe i są mieszkańcy naszego miasta. Cieszę się, że możemy być razem. Cieszmy się, świętujmy ten dzień i zawsze pamiętajmy o tym, żeby pamiętać o kombatantach, o tych wszystkich ludziach, dzięki którym dziś żyjemy w wolnym Przemyślu, w wolnej Polsce i oby tak było zawsze.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Kiedy my żyjemy. Ty i ja, wszyscy jak tutaj jesteśmy obecni. Panowie posłowie, panowie komendanci, dowódcy, czcigodni księża, koledzy samorządowcy, szanowni państwo, droga młodzieży. Wspomnieć dzisiaj chciałbym o dwudziestoleciu międzywojennym, o pokoleniu wczesnych Kolumbów. Kolumbów rocznik 1920, tych, którzy stanowili o soli naszej ziemi, o treści narodu, któremu na imię Polska. Tych, którzy walczyli o niepodległość. To tu, gdy trwały walki o Przemyśl, o Lwów, o Wilno, podczas powstań na Śląsku, Wielkopolsce, wykuwała się myśl niepodległa i tu pod pomnikiem Orląt Przemyskich stojąc co roku, Państwu nie trzeba o tym przypominać, ale to jest nasz obowiązek, nasza powinność po to, byśmy manifestowali dzisiaj pamięć o tych, których nie ma, a którzy walcząc w AK, walcząc o niepodległość jako żołnierze wyklęci, byli tymi Kolumbami. Dzisiejsi Kolumbowie w liczbie około 2 milionów są za granicą, wyjechali, pracują w różnych miejscach poza Polską. I to my jesteśmy odpowiedzialni za ten stan rzeczy. Ale oni na pewno pamiętają o Polsce, chcą tutaj wrócić. I naszym obowiązkiem patriotycznym wszystkich, którzy zajmują różne stanowiska i miejsca, jest to, by umożliwić im powrót tu do ojczyzny, do naszego miasta, do naszych miast na Podkarpaciu, na ziemi przemyskiej, do polskich domów, by mogli razem z nami, tak jak dzisiaj, świętować 11 listopada. Bo skoro po stu kilkudziesięciu latach zaborów, z trzech różnych systemów prawnych i gospodarczych, zrujnowanej gospodarce, udało się odbudować i zbudować co? Udało się zbudować Gdynię. We Lwowie Polska Szkoła Matematyki spowodowała, że to polscy łamacze kodów złamali Enigmę. To przecież i nasi bardzo dobrze wykształceni na polskich uczelniach młodzież i ludzie robią karierę za granicą, a powinni robić to w Polsce, w naszej ojczyźnie. Nam dzisiaj nie potrzeba wojen. Prowadzimy taką politykę, że wymieramy jako naród. Weźmy za to odpowiedzialność, wspólnie razem. Nie kłócąc się, ale jednocząc wokół wspólnego dobra, któremu na imię Polska, któremu na imię Ojczyzna Polska, Ojczyzna Przemyśl.
Kompania, baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Kolby! Rozłóż! Raz. Salwa! Honorowa! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Zabezpiecz! Broń! Kolby! Złóż! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz! Cześć i chwała! Kompania!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała!
Stary Sanie, co tu się bijesz wokół zielonych wzgórz? Sięgnij pamięcią w tamte lata, te trudne czasy dziejowych burz. Przypomnij ludziom o młodych druhach, co wolną Polskę pragnęli mieć, co walcząc dzielnie o polski przemysł, na polu chwały musieli lec.
Był to listopad, rok 18, w Europie koniec wojennych dróg, kiedy w Przemyślu na Starym Mieście zdradziecką władzę przejął wróg. W dalszych miał planach podbój Zasania i okolice zająć chciał, lecz mu przerwała druhów gromada, każdy z nich w garści karabin miał.
Będziemy wzorem Orląt nad Sanem trzymać straż. Na każde zawołanie odpowie kupiec nasz. I całym swoim życiem polskości tutaj strzec, bo Polska to jest wielka rzecz.
Obrona brodów, odsiecz I wreszcie atak na drugi brzeg. Most kolejowy, pociąg pancerny, w walce o dworzec porucznik legł. Dnia następnego w samo południe armaty polskie zaczęły grać. Szturmem zdobyty prastary Przemyśl zawsze przy Polsce będzie trwać.
Będziemy wzorem Orląt na same trzymać straż. Na każde zawołanie odpowie ów jest nasz. I całym swoim życiem polskości tutaj strzec, bo Polska to jest wielka rzecz.